Niczego nie żałuję. Cieszę się, że dostałam w, w prezencie. Takie małe cudeńko, szok. Ostatni raz, jak z wami rozmawiałam, to był mój ostatni moment, kiedy czułam się w miarę. Chyba tam mówiłam, że nie mam energii, no i faktycznie potem z godziny na godzinę czułam się je coraz gorzej. No i po wykonaniu testów wyszło, że mam grypę typu A, więc odchorowałam, to już się czuję lepiej. I tak uważam, że dosyć łagodnie przeszłam, bo miałam maksymalnie trzydzieści osiem stopni. Trochę kaszlu mi zostało. Czasami mam taką suchość i muszę popić albo odkaszlnąć, chociaż kaszlnięcie nic nie daje, więc muszę się napić. Także jest już lepiej, więc stwierdziłam, dalej nagrywam. Mamy nowy tydzień, piję teraz pokrzywę. Staram się jeden, jedną taką szklankę dziennie pić. No i słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale po chorobie mam wrażenie, że to może są toksyny. Po chorobie wyszły mi takie małe pryszczyki z jednej i z drugiej strony. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam coś takiego, chyba nigdy. Z dziesięć lat temu, nie wiem. Dawno na mojej cerze nic się nie działo. Wiadomo, po ciąży znowu zaczęły się jakieś zmiany hormonalne, więc coś tam mi wyskakiwało. W czasie ciąży i podczas karmienia po prostu cera lux w ogóle w ciąży. No ale to, wydaje mi się, że to się zagoi, ale bardzo mnie kusi, żeby powyciskać. Bardzo, bardzo. Wczoraj byliśmy na bardzo długim spacerze z moim synkiem. Zrobiłam dziesięć tysięcy kroków. Nie pamiętam, kiedy tyle zrobiłam kroków, mimo że na jakieś tam spacery chodzimy, to jednak, no, zrobiliśmy kawał drogi i przysięgam wam, że wieczorem czułam się po jakimś treningu crossfitu, na który kiedyś chodziłam, że po prostu nie mogłam z łóżka wstać, z kanapy. I dzisiaj też rano wstałam, wiecie, taka, no to było to samo uczucie, jak kiedyś chodziłam na trening, po prostu rano wstałam, taka, wiecie, taka niedospana, w ogóle jeśli musiałam rano wstać. Ja rano muszę wstawać teraz, więc no, no byłam zmęczona, ale no to mi pokazało, jak mam słabą kondycję i jak bardzo chciałabym znowu więcej spacerować, więc dzisiaj też idziemy. Póki co mały ma drzemkę. Wczoraj miał długą, bo ponad dwie godziny i jakoś tak, no ostatnio bardzo szaleje, bo i stoi z podparciem, siada, no wszystko naraz. No ma jedną drzemkę, jedną długą drzemkę w ciągu dnia i tyle. Nie wiem, czy to jest właśnie kwestia tego skoku, czy tak już mu zostanie. Nie wiem, no dopiero dziesiątego lutego ma dziesięć miesięcy, więc zobaczymy. Moje włosy nie wyglądają. Mam tu moją taką Zazie Bands nałożoną. Wiadomo, jak to włosy po czapce. Zaraz przychodzi mój brat z rodzinką na zaległą urodzinową kawę i ciasto. Przez to, że byłam chora, to <laughs> odwoływałam spotkania wszystkie. Także fajnie. Wcześniej byliśmy na spacerze. Jest super słońce. Zrobiliśmy jakieś dwa kilometry, także fajnie. Tutaj wzięłam bezę, ciasto czekoladowe i dwa serniki baskijskie.
Aż ślinka cieknie. A na szybki obiad gdynianka. Nie wiem, czy znacie pizzę z Gdynianki z Gdyni, ale jest przepyszna. Wczoraj byłam u przyjaciółki i wzięłam na wynos cztery pizze takie do upieczenia w domu. Pychota. Jest dużo odcinków na YouTube właśnie z Gdynianki, gdzie są testerzy i pokazują i mówią, jak smakuje. Niebo w gębie. Słuchajcie, mam obsesję na punkcie kremów pistacjowych i dotąd ten z S F D All Nutrition mega, mega mi smakował. I nadal uważam, że jest pyszny, ale dostałam od przyjaciółki ten krem Gusto Bello. Jest on z Biedronki i to jest takie niebo w gębie, że słuchajcie, ja co chwilę biorę łyżeczkę i jem. <laughs> To jest straszne. Czuję się jak, wiecie, młodsza ja, która miała w domu Nutellę i po prostu żarła łyżeczkami. Szok, szok. E, to Nut Love nie jest aż takie, wiecie, intensywne i takie wyraziste w smaku, pewnie, no dlatego no Nut Love e, All Nutrition, czyli bardziej fit, czyli no nie ma cukru. Ale to Gusto Bello, szok. Jak będziecie mieli okazję kupić, to polecam. Ja nigdy w mojej Biedronce nie znalazłam. Cieszę się, że dostałam w, w prezencie. Kamera akcja. <laughs> Słuchajcie, stwierdziłam, że kupię nową kamerkę taką do vlogowania. Taka mini, mini Osmo Pocket. Mały właśnie się obudził, zaraz idziemy na spacer. Jeszcze muszę zajść do Bricomarché. Odpalił nam się remont, w sumie to ode mnie się zaczęło. Będziemy odnawiać kuchnię, tyle na ile się da, no bo nie będziemy tutaj długo mieszkać jeszcze, ale przynajmniej no zmienimy fronty i tak dalej, żeby to tak było bardziej, no tak ładnie. A ta, którą mamy w tym mieszkaniu, już jest taka trochę przedpotopowa, <laughs> więc cieszę się na zmiany. O, taka jest mini, mini. Troszkę lustro jest zakurzone, mam nadzieję, że to nie przeszkadza w odbiorze. <gasps> Takie małe cudeńko, szok. Mega. Tutaj będzie pomalowane na biało, ale to później, bo mam papier ścierny i on już jest cały niebieski. Muszę kupić osobny tutaj do pozostałych części. Nie mam kompletnie pojęcia, czy dobrze to zrobiłam, ale no, potem zrobię drugą warstwę, jak będzie trzeba, to trzecią, ale wydaje mi się, że dwie wystarczą. I druga strona. Tutaj to w ogóle trzeba na biało pomalować, ale myślę, że będzie pięknie. Tutaj mam klamki do szafki. Jejku, już bym chciała to wszystko zamontować, no ale niestety trzeba czekać. Z tej strony mamy zmywarkę, no i mamy tutaj klamkę już wcześniej zamontowaną, więc chciałam dopasować. No ale będzie pięknie. Będzie też blat nowy, dębowy, czat. Właściwie to nie pokazałam, jaką farbę użyłam. Odcień bawełna satyna. Na grupach polecali wszędzie tą markę, więc myślę, że będzie fajnie. No i efekty też są przepiękne na różnych grupach.
Ostatnie dni przebiegają na no, malowaniu kuchni i obmyślaniu, co tam chcemy zrobić. Fajnie, będzie nowy blat, nowy kran, bateria. Przepięknie wyglądają nowe meble, nowe, odnowione meble. Zaraz wam pokażę. Aż mam tutaj na włosach trochę białe takie, jasne. I tutaj są wymalowane meble z nową klamką. Tutaj jeszcze stary kolor, tu nowy. No przyznajcie, że jest różnica. Trzy warstwy pokryły spokojnie. No jak teraz tu widzę na przykład takie kosze, to też mam ochotę to wszystko pozmieniać. Też one są dosyć stare, także no będziemy kombinować, ale no wygląda to super. Jak nowe meble, no przyznajcie sami. No i szczerze już nie mogę się doczekać, jak zerwiemy, pan malarz zerwie tą tapetę, pomaluje na biało kafelki. Także będzie super, tylko muszę się uzbroić w cierpliwość. A ja to bym chciała już wszystko naraz, tu widzicie, wszystko leży. Co do malarza nie wiem, ale blat, z tego co wiem, będzie dosyć szybko. No powiem wam, że moje włosy po prostu wyglądają bosko. Ale może dzisiaj już uda mi się je umyć. Jeśli chodzi o moją twarz, jest troszkę lepiej. Pokażę wam się innego dnia bez makijażu, żeby zobaczyć różnicę. No tak z trzy pryszcze wycisnęłam. Nie wytrzymałam. I mamy kolejny spacer. Napadał śnieg. Już myślałam, że będzie coraz cieplej, a tu niespodzianka.
Tak? Podoba ci się? Kurde, ja bym chętnie chyba wyjął.
Wzięłam coś dobrego na wynos. Pokażę wam potem. Niczego nie żałuję. <laughs> Ale to słońce tak świeci, że się nie chce wychodzić. Nie, ale to słońce tak świeci, że się nie chce wracać do domu. Jest pięknie. Słuchajcie, idę do założyciela naszego miasta. Dajcie znać, czy kojarzycie zdjęcie Jakuba Wejhera jako Lorda Vadera. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Chyba już kiedyś o tym mówiłam w jakimś vlogu, w jakimś vlogmasie, ale no, był szał ciał do tego stopnia, że nie wiem, czy teraz się odbywają, ale na pewno przed dwa tysiące dwudziestym odbywały się zloty Gwiezdnych Wojen w Wejherowie. Zostawiliśmy małego mojej mamy i jedziemy teraz do Leroy Merlin wybrać zlew i baterię. Nie mogę się doczekać, jestem mega podekscytowana. Mega, mega. No i w końcu wzięłam Osmo Pocket. Hmm. Bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na początku vloga miałam takie trochę zielonkawe końcówki. No nie wiem, tak troszkę mi się dzieje, odkąd użyłam tego tonera, chociaż w sumie nawet nie wiem, czy to przez toner. Ale no niestety muszę sobie aplikować na końcówki różową płukankę i wtedy te włosy fajnie wyglądają. Czerwień neutralizuje zieleń, także no teraz wygląda to całkiem fajnie. No i używam tej różowej płukanki z Joanny. No i w ogóle siedzę z przodu i odkąd urodziłam, dla mnie to jest coś takiego wow, <laughs> bo zazwyczaj siedzę z tyłu. Yy. <laughs> No i w ogóle chyba no pierwszy raz zostawiliśmy mojej mamie naszego synka i no dziwnie. No ale pojedziemy, ja bym chciała kawę na wynos.
Dobrze.
Tak, no tak dziwnie we dwójkę, ale spoko. Ale szczerze mam nadzieję, że to już teraz im dalej, tym cieplej będzie już. Już mam ochotę na wiosnę. Już myślałam, że nie będzie śniegu, a jednak. Słuchajcie, idę, pruszy śnieg, jest jasno, mimo że jest już dwudziesta pierwsza. Jest tak pięknie. Czy może być lepiej? No i oczywiście zapomniałam Osmo Pocket, ale myślę sobie, że fajnie będzie podsumować tego vloga, bo właśnie wyszłam z domu, montowałam go i kilka rzeczy nie powiedziałam. A myślę, że już dobrze będzie go zakończyć, bo troszkę wyrywkowo nagrywałam. A wyszłam teraz na spacer, bo w ogóle w dzień spałam dwie godziny. Najpierw z małym zasnęłam, bo zaczął ząbkować. Już wcześniej wyszły zęby, ale teraz zaczął to odczuwać. No i zasnęłam z małym. Mały wstał. Mój narzeczony wziął go, a ja poszłam dalej spać. No i jakoś tak potrzebowałam po prostu wyjść na spacer.
Troszkę odreagować, bo ja wiem, że gorączka u dziecka jest normalna, ale my tak to przeżywamy, a mamy nawet nie był jeszcze chory, wiecie o co chodzi, ale no to jest chyba kwestia bycia nadal młodym rodzicem i wszystko trzeba przeżyć, ale no, no dosyć to przeżywamy, jak takie rzeczy się dzieją, zwłaszcza no widzieć takiego malucha i naprawdę chciałoby się po prostu z nim zamienić. Słuchajcie, powiedzcie mi, czemu nie było tak w święta? No coś pięknego. Wow. No i właśnie, w końcu kupiliśmy zlew z baterią, więc elegancko. Już nie mogę się doczekać montażu blatu, zlewu i baterii. I wiem, co jeszcze. Cały vlog mówię o tym, że ogarniam moją cerę, że mi czaszka pomogła. No i wiecie co? Już pokażę, czego użyłam dokładnie. W kolejnym vlogu na spokojnie pokażę, czego użyłam rano, czego wieczorem. Też generalnie potem, jak już mi się cała twarz zagoi, będę chciała dodać posta na Instagrama. Może komuś się to przyda, jak jest zaburzona mm, bariera hydrolipidowa, więc myślę, że tak będzie najlepiej, bo no ile ten vlog może trwać? Dobra, zamarza mi ręka, w ogóle śnieg na mnie pada i zaraz będę bałwanem. Także kończę tego vloga, a my widzimy się w kolejnym. Pa, pa!